Cześć, nazywam się Karol Modzelewski, a to jest przegląd na pewno nie najważniejszych, ale takich informacji, które są zabawne, intrygujące, ciekawe, a łączy je to, że nie występują w nich te słowa, bo to są tematy, które omijamy. Zaczynamy. Zła wiadomość, właśnie ruszyła akcja Luty bez alkoholu. Dobra wiadomość, akcja ruszyła w Czechach. Fanpage czy wrocławskie MPK już dziś jebło ogłosiło zwycięzcę jebnięcia 2020 roku we wrocławskim MPK oczywiście. I oto ona przed wami. Jebnięcie miało miejsce we wrześniu, ale wywarło niezwykle silne wrażenie na jury. Mogę tylko przypuszczać, że chodzi o wypadkową stylu, który możemy określić jako nonszalancję z dużą dozą fantazji oraz skuteczności, którą potwierdzają ci, którzy musieli wydać 3,20 za przejechanie dodatkowych dwóch przystanków przez to wykolejenie. Pasażerom troszeczkę zazdroszczę uczestnictwa w tym historycznym wydarzeniu, a wrocławskiemu MPK i administratorom fanpage'a życzę pomyślności i sukcesów w rozpoczętym już 2021 roku. Przegląd ceramiki, czyli co ciekawego w tym tygodniu zrobiły dzbany. I coś było w powietrzu, bo pierwsze miejsce zostało przyznane ex aequo trzem instytucjom. Po pierwsze, Wysokie Obcasy Ekstra, które opublikowało artykuł o tym, jak modnie ubrać się na uliczne protesty strajku kobiet. Dowiemy się z niego, że aby wyglądać trendy w walce o godność, przyda się kurtka Levi'sa za 1299 zł, czy pasek za 589 zł. Tam jest zresztą więcej perełek, a wśród nich zdanie: która z nas była choć raz wie, że na manifestację nie można iść prosto z pracy. Widocznie według wysokich obcasów najpierw należy odwiedzić salon Apart po zegarek za 796 zł 50 groszy. Redaktor naczelna przeprosiła, informując, że to jakieś jedno wielkie nieporozumienie. A ja mam dziwne przeczucie, że w jednym z najbliższych numerów znajdzie się artykuł pod tytułem Spodobał ci się na proteście policjant, ale walnął ci gazem w oczy? 5 sposobów, jak do niego zagadać, aby nie było krępująco. Na kolejnym pierwszym miejscu jest kierownictwo TVP Poznań. Otóż Agata Ławniczak, kobieta, która zapowiadała tam pogodę od 20 lat, już tego nie robi. Pojawiły się teorie, że może to mieć coś wspólnego z tym, że wystąpiła 31 stycznia, w dniu finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, z serduszkiem przyklejonym do bluzki. Anonimowi pracownicy TVP Poznań puścili informację, że jej szefowa, widząc to, dostała piany i ją zwolniła. I teraz, za co należy się dzban dla TVP? Za ich tłumaczenie. Twierdzą, że plotki, jakoby pani Agata została zwolniona, to fake news, bo została w redakcji, ale na antenie się już nie pojawi, bo akurat skończyła się z nią umowa i nie została przedłużona. Po tym, zaraz po tym, jak pokazałaś się z serduszkiem w ośpu. Po 20 latach zapowiadania pogody. Przecież ona jest symbolem, tak jak Strasburger jest symbolem familiady, a Filip Chajzer seksistów i homofobów. Ale w razie gdyby ktoś jednak wierzył w przypadek, TVP Poznań postanowiło rozwiać wszystkie wątpliwości, że są wybitnymi dzbanami i usunęli prognozę pogody z tego dnia z internetu. Znajdziecie prognozę z dnia przed i z dnia po, ale nie tą z serduszkiem. Tego dnia według TVP Poznań nie było pogody, tylko wielki mrok, który wylewał na świat bękart szatana Jurek Owsiak. Oni są jak dziecko, które zesrało się w wannie, ale chcąc ratować twarz, udaje, że to okręt podwodny i bawi się dalej.
Trzecie pierwsze miejsce zgarnął Przemysław Czarnek, który na swojej konferencji prasowej zapowiedział kilka zmian, które czekają dzieci i młodzież po powrocie do stacjonarnego nauczania. A najchętniej komentowane było to, gdzie zapowiedział dodatkowe zajęcia SKS, czyli zajęcia sportowe, aby walczyć z otyłością, która oczywiście jest ogromnym problemem wśród dzieci, ale swoje słowa pan Czarnek głównie skierował do dziewcząt, ponieważ według ministra tu jest większy problem. Tak, dokładnie tam jest problem. A podobno tu jest jeszcze na wciągniętym. To po dzbanach pora na lekkie i pogodne pandy na śniegu, Mejsiang i Tantan. Tak się nazywają. Nauka. Duńscy genetycy i genetyczki potwierdzili, bliźnięta jednojajowe nie mają wcale identycznego DNA. W toku ich życia dochodzi do licznych mutacji, które sprawiają, że materiał genetyczny, jakkolwiek bardzo podobny, nie jest idealną kopią. I jak znam życie, pewnie chodzi o ten fragment DNA, który odpowiada za odkładanie komiksów na właściwe miejsce, co nie, Warol? Do ciebie mówię. Chcesz wrócić do piwnicy? Znudziło ci się? Słońce i ciepła woda? Wyjmę baterię z pudełka, które do ciebie mówi, zobaczysz. Mój zły brat bliźniak. Trzymam go w piwnicy jako kopię zapasową na organy. Nigdy nie wiadomo, kiedy przyda się śledziona. A skoro jesteśmy przy tym, kronika kryminalna. Bydgoskim policjantom udało się schwytać niebezpiecznego recydywistę. Co prawda trafili na niego przypadkiem, kiedy spał w samochodzie, który właśnie ukradł i który nie miał szyby. Na fotelu pasażera znajdował się młotek i lewarek, a ze stacyjki wystawały nożyczki, ale nie umniejsza to sukcesu. Okazało się, że 24-latek, który ukradł Nissana Sunny i zasnął w nim, był poszukiwany za kradzież innego samochodu. Nie wiemy, czy w tamtym też zasnął. Na początku chciałem zażartować, że o, ukradł Nissana Sunny, zasługuje na karę, ale potem wszedłem na stronę oficjalnego fanpage'a Nissana Sunny w Polsce i tam znalazłem takie wątki. Wymiana uszkodzonej kostki ogrzewania. Proszę o pomoc. Siłownik teleskopowy tylnej klapy, gdzie kupić zamiennik. Wałek rozrządu, przeróbka rozrząd wałek. Problem z odpalaniem. Problem ze światłami przednimi. Jeśli w takim razie ktoś ma Nissana Sunny, to albo go naprawdę kocha, albo nie ma wyjścia, bo przegrał zakład. I zanim właściciele Nissanów Sunny zaczną do mnie pisać, że jestem Niemcem, komunistą, lewakiem, opłacanym przez Sorosa, pragnę przypomnieć, że jest to program o charakterze satyrycznym, w którym niektóre żarty i tak są za suche i branie tego na poważnie jest niepoważne. Żartuję, nie będą pisać, przecież siedzą w warsztacie. A teraz szybkie wyjaśnienie, co oznacza dostosowanie się do warunków panujących na drodze.
Jedziemy sobie z misiem, a tutaj nagle wyprzedzają nas. Ja myślę, ja pierdykam na motorach? Na motorach w taką pogodę? To nie, na highwayu sobie rżną chłopaki, rżną na snowmobilach. Tak szczerze mówiąc, to pierwszy raz w życiu widzę kogoś na snowmobilu na highway.
Jedną z najmocniejszych rzeczy, na jakie można było trafić w sieci w ciągu ostatnich kilku dni, było to wideo. To, co widzicie, to nauczycielka WF-u nagrywająca lekcje dla uczniów w stolicy Birmy. A to, co widzicie za nią, to wojskowi, którzy właśnie rozpoczęli pucz i wjeżdżają uzbrojeni do parlamentu, aby obalić rząd. Aresztować polityków partii Narodowa Liga dla Demokracji na czele z laureatką pokojowej Nagrody Nobla Aung San Suu Kyi i prezydenta Wina Mita. A władzę nad krajem przejął główny dowódca birmańskich sił zbrojnych, prawdopodobnie w okolicy drugiego refrenu tej piosenki. Należy przy tym pamiętać, że kiedy uzbrojeni wojskowi obalają twój rząd, nic tak nie podkreśli casualowej stylizacji jak kurtka Levi'sa za 1299 zł, a zegarek Apart za 796 zł pomoże odliczać czas w więzieniu. Przepraszam, 796 zł i 50 groszy. Wraz z rozwojem cywilizacji zbliżamy się do momentu, kiedy jako cywilizacja wydrzemy matce naturze wszystkie sekrety, których tak zazdrośnie strzeże. Tego, dlaczego kupa wombatów ma kształt kostki, już nie utrzyma w tajemnicy. Wombaty ważą do 35 kg. W ciągu nocy poszukują roślinnego pożywienia, a za dnia śpią w podziemnych tunelach. Te australijskie futrzaki nie tylko jako jedyne srają kostką, ale wyrzucają tych kostek z siebie około 100 dziennie. I moje hipotezy do tej pory były dosyć oczywiste. Albo grają dużo w Dungeons and Dragons, albo otwierają kasyno, albo chcą zbudować fortecę. Naukowcy podeszli do tego nieco inaczej i odkryli, że sekret ich sześciennych kostkowych kup leży w ich niezwykłym przewodzie pokarmowym. Podczas gdy u innych ssaków perystaltyka jelit jest tego samego rodzaju na całej długości, tak jelita wombatów składają się na przemian z twardych i miękkich tkanek, które działając na przemian formują jak z Play-Doh powoli małe sześciany. Ale po co im tyle kupowych kostek? Najnowsza hipoteza, tym razem naukowców, nie moja, łączy sześcienność ich kup z ich terytorialnością, ponieważ wombaty za pomocą swoich kup oznaczają swoje terytorium. I jeżeli mamy do czynienia z jakimś terenem pochyłym, no to okrągła kupa w kształcie kulki po prostu się stoczy i wtedy jest masa nieporozumień. Czyje to terytorium, gdzie jest granica? Nie wiem, nie mam pojęcia. A jeżeli z takiego wombata wypada sześcian, to ten sześcian wypada i zostaje tam, gdzie jest. A więc ryzyko tego, że niechcący wejdziemy komuś do salonu, jest bardzo, bardzo niskie. Często piszecie do mnie w listach: Karolu, czasem mam ochotę na przejażdżkę, ale jednocześnie nęci mnie spacer. Co wtedy wybrać? Życie jest za krótkie na kompromisy.
Ktoś przyszedł do sąsiada. Nie, to kurier. Albo przestępca. Przy okazji podsyłania newsa chłopak o imieniu Daniel napisał mi, że co tydzień w piątki wpada do niego sąsiadka na wspólne oglądanie newsów bez wirusa. A zatem, droga sąsiadko, Daniel wydaje się być spoko kolesiem i jeżeli ma wysprzątane w mieszkaniu, to jak wyjdzie do kuchni, zajrzyj pod kanapę i pod umywalkę w łazience. I jeżeli tam będzie syf, bierz go w ciemno. Posprzątał tylko tam, gdzie widać, więc mu zależy. To wszystko w tym odcinku. Przepraszam, nie wyrobiłem się z warzywami, które osiągnąłem więcej niż, ale w tym tygodniu przygotuję jakieś specjalne. Może nawet leczo. Mówiłem, że to są suche żarty. Jezu. Jeżeli macie ochotę dołączyć do korespondentów, piszcie do mnie na fanpage'u albo na Instagramie na Karol Modzelewski. To są korespondenci, którym bardzo dziękuję, oni współpracują ze mną na stałe. Kolejny odcinek w piątek o 18:00, subskrybujcie, żeby nie zapomnieć. I to tyle. Miłego weekendu, udanego tygodnia, do zobaczenia, cześć.